Przypomniało mi się, że około 2 lata temu zrobiłem wam filmik, jak eksploruję szafę w moim pokoju. Tą szafę. Tą szafę, którą eksplorowałem razem z wami i z kotami. Uznałem, że dzisiaj zrobimy eksplorację kolejnej. Dwa. O, cholera. Znajdziemy jakieś gry komputerowe. O. Już śmieszna rzecz. Trains. Mikolowa gra. Ja pierwszy raz zaglądam w ogóle do tej szafy i tutaj są dziwne rzeczy, które po prostu znajduję, które oglądałem, jak byłem mały, które miałem, jak byłem mały, na przykład Król Lew, Powrót do Lwiej Ziemi, to <laughs> grałem tak jak byłem mały i pamiętam, bałem się tam jednego poziomu i to z głupiego powodu. Bez jaj. Bez jaj. Bez jaj. Bez jaj. Bez jaj, nie, nie. Niemożliwe. Niemożliwe. To jest Czy to jest kurwa Czy... VHS! <laughs> W mordę kopany! VHS! Kaseta VHS! W moim domu! Stara kaseta. Miałem kiedyś magnetowid, pamiętam. I potem mieliśmy DVD. Ale mieliśmy DVD parę, bo się parę zepsuło. I magnetowid poszedł pierwszy. Ziii! Nie pamiętam, co się stało, chyba babci oddaliśmy. Ha, kurczę. Pamiętam, kupowaliśmy te tapety. Kupowaliśmy te płyty, te kasetki. Kurwa, morda, jak ja dawno VHS-a nie widziałem. Kupowaliśmy te kasetki u góry w sklepiku. Był sklepik i tam pracowała jedna moja nauczycielka. I tam był taki sklepik z ubraniami i tam też można było sobie wypożyczyć właśnie kasetki. I to jest właśnie kasetka. Colin McRae Rally! Fuck yeah, to ta gra. Colin Mc... O, syjamska płyta. Wilgocią sklejona. Chicago. Bestia. Bestia w Chicago. O kurde, ile ja w to grałem. Colin McRae Rally. Pamiętam, ja się trochę tej gry... Nie wiem czemu, ale trochę się tej gry bałem, bo tam było takie coś, że goni nas czerwone auto i Krzysztof Sztyc, czy jak on się nazywał ten rajdowiec, co tam podkładał głos, się darł. Skręt w lewo, skręt w lewo! <laughs> Czy jakoś tak. O, oj, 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 co tu mamy, co tu mamy, co następnego będzie tu? Co takiego będzie tu? Załoga piracka. Jakaś załoga piracka. O Jezus, ale to jest ciężkie.
A co tu mamy? Co tu mamy? O! Hugo! Hugo! Robo Rumble! Jezu, jak ja tej gry nienawidziłem jako dziecko. Tak przez nią waliłem w klawiaturę, że matka kazała mi ją odinstalować, bo nie wolno w klawiaturę bić! Wyłącz tego Hugo! Co to kurwa jest? O Boże. Ugh. Hugo Nagi Instynkt. Co tu jeszcze jest? Ja tą szafkę pierwszy raz otwieram. Co to jest? Fuck yeah! Instalujemy! Yeehaw!
Kurwa twoja mać!
Jest! Jest ten chory Hugo! Tropikalna wyspa! Najgorsze w tej grze było to, że mi nie działa. Ups. Need for Speed Underground. O! No nie wiem, że taka gra istnieje. Fajnie. O! Co to kurwa? Przecież ja tego nie pamiętam, że takie coś w ogóle istnieje. Czemu jakieś Hugo w kosmosie jakieś? Hugo, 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 masz trzy Hugi. Może chcielibyście filmy z Hugów. Hugonów, nie wiem jak to się wymawia. Hugów, Hugonów. Hugów. Coś uszkodzona płytka. Miejmy nadzieję, że podobała wam się eksploracja szafy. Jakby byście chcieli nowe filmy z Hugo, z innych pierdół, co ja tutaj znalazłem. Jakbyście chcieli więcej filmów z pierdół, z Hugo, z, <laughs> nie wiem, Hugo Tropikalna Wyspa, albo z, nie wiem, Maluch Racer, to śmiało pisz tam. Cześć.